Witam wszystkich kolegów, hodowców, koleżanki hodowczyni, miłośników gołębi pocztowych mojego kanału. Tu tak przedświąteczny, przed Bożym Narodzeniem krótki filmik. To są roczniaki, <clears throat> zajmują swoje cele. Posadziłem ich ino do dwóch boksów, jest ich ino dwanaście samców, czyli dwadzieścia dwa zostało po lotach, to powinno być dziesięć samiec. Może jeszcze jakiś samczyk się znajdzie. Tutaj otworzyłem tutaj sześć i w innym przedziale też sześć, już prawie obrały, to jest jeden myli czy dwa. Potem będą po innych oddziałach rozrzucone, mniej więcej, żeby tak było po sześć siedem sztuk w boksie i jest ok. Także mówiłem, że chcę to zjechać z tą liczbą tych gołębi. No i tutaj też mamy następne sześć. Widzimy. Tego późno zauważyłem, to by <laughs> myślałem, że to samica, ale to jest samiec, znaczy późno. Dość długo siedział, patrzę, coś samica na ogonie mi jeżdżą niektóre i potem go wypatrzyłem. No. Także dwanaście rocznych samców na przyszły rok. Jeżeli koło domu nic nie zginie. No koło domu normalnie mało mi ginie. Także wystarczy ich dwanaście. I starych nie wiem, z dwadzieścia jak będzie, nie chcę dwadzieścia, może tam i będzie z piętnaście, to by było z dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć by było idealnie dorosłych yy, razem z rocznymi i dwadzieścia pięć samiec, pięćdziesiąt to by było optymalnie, nie chcę więcej. A jest ich więcej trochę, także dlatego, że jest ich więcej, to by było jeszcze coś do nabycia. Widzimy, ten pstryj osiem cztery osiem, to jego chyba wycofię do rozpłodu, bo on w tym roku ino zrobił jeden konkurs, bo w dwudziestym trzecim e, zraniony przeleciał z któregoś lotu, już nie lotował w tym roku, już mu się nie chciało, ale w dwudziestym drugim on był lepszy samiec w rejonie. Na swoim koncie ma trzy trójki, no szpica tam sama szpica. Siostra osiem cztery siedem z gniazda, w tym roku jedenaście bodajże leciała, też ma jedynkę, inne siostry, bracia z jedynkami, także tam zagląda taki sto sześćdziesiąt cztery, jest super lotnik. Też by był to nabycie dwudziesty pierwszy rok, <clears throat> jeżeli by ktoś chciał, tu jeszcze jest, pochowali się czemuś.
No ten niebieski jest, też leciał czwóreczkę, też by mógł do nabycia być. Ten niebieski właśnie. sto sześćdziesiąt cztery też. Też jest ile? trzy lata lotowany. On tam dalej z, z Van Dijku pochodzi. No te są gołębie dwuletnie dopiero, to one zostają. Z tych boksów <clears throat> to na wolierze jest ich kilka. Z tych cel zabrałem dorosłe. No i tutaj ten by też był do nabycia, dwudziesty drugi rok, to od niego bezpośrednie rodzeństwo <clears throat> na Piramida. W wspólnym gołębniku w Egipcie dobrze, dobrze leciał, siadał i na półfinale, i na finale w szpicy był. Ten właśnie niebieski to jest dwudziesty trzeci rok, on był na tym narodowym locie, miał siódmy konkurs, to był pierwszy gołąb na gołębnik. To jest właśnie dwadzieścia siedemdziesiąt siedem. W tym roku znów jedenaście leciał jako roczny. Leciał trzynaście trzynaście. Tu jest pstrej taki też dwuletni będzie. Nie wiem, ile on w tym roku zrobił, sześć czy siedem. Ten szali też zrobił chyba sześć czy siedem jako roczniak. Także te gołąbki zostają. No i tutaj ze samczyków to <clears throat> ze trzy cztery było dorosłych do nabycia. Reszta zostaje do dalszej eksploatacji. Widzimy te roczniaczki. Fajne, przypierzone, tam ostatnie lotko dorasta, także wszystkie lotki mają rzucone. Chyba z tego, co tam przeglądałem gołębie, to, to jeden, który chyba ma jeszcze jedno lotko do rzucenia, ale to normalnie wszystkie przypierzone. Tutaj jest taki szali ładny. No. Z Kriegera. A właśnie chcę przypomnieć, yy, powiedzieć kolegom, jest aukcja na nasze gołębie. Dwie części, jedna część dwudziesty trzeci się kończy, czyli jutro, i druga dwudziesty piąty, pierwszy dzień świąt. I właśnie z tego szali, tam jest też szali, z lata samiczka bodajże to będzie. Też jest do nabycia, to jest, ojciec jest sto procent Kruger, matka jest córka Orkana, czyli córka Orkana, czyli siostra do tego pstrego, co trzy trójkę zrobił. Ona już też wydała na Algarve na wspólnym gołębniku, też po niej dziecko było sto trzydzieści któryś z finału, gdzie wiemy, jak ciężko jest Także o, tutaj widać takie szale. No i taka szala jest na aukcji. I od tej szali z gniazda ona czterdzieści cztery ma numer, z gniazda jest jeszcze niebieski czterdzieści trzy numer. Także dwa jest do nabycia. Znaczy jeden jest na aukcji, jeden nie jest na aukcji. Tutaj po lotnikach <clears throat> też jeszcze właśnie po, po dwadzieścia siedemdziesiąt siedem jest yy, dziecko z dziewięćset dwa parowany, dziewięćset dwa, trzy jedynki i właśnie z tymi dublo, dublowanymi i tak dalej. Ktoś tam mówi, że dublowane, nie dublowane, ale to nie jest tak do końca dublowany. Ten gołąb zasłużył to i zrobił to. Czyli jak moja dziewięćset dwa zrobiła dwie jedynki na okręg w dwudziestym drugim roku, to ona zrobiła jedynki na oddział, jedynki na rejon, jedynki na grupę <clears throat> yy, okręgową, to się dzieli wschód-zachód, i jedynki na okręg. To czyli to by było pięć jedynek, cztery jedynki bodajże. Oddział, rejon, grupa, okręg. Cztery jedynki. I cztery jedynki znów, to mamy osiem, a potem tą jedynkę zrobiła w tym roku bodajże oddział i rejon, albo inny oddział, nie wiem. Bo już potem w oddziale była szósta czy coś, także tutaj możemy się sprzeczać, koledzy, według tych dublowanych, niedublowanych. To jest normalnie, jak dla mnie, ja piszę też jedynka, no ale normalnie to Belgowie mają rację, bo to jest w różnych liczbach gołębi i w różnych klasyfikacjach, bo jest oddział, rejon i tak dalej. Czyli zrobiło powiedzmy na oddział, nie wiem, na osiemset gołębi jedynkę, zrobiło na rejon na półtora tysiąca czy dwa, zrobiło na grupę rejonową tam też gdzieś w tych granicach i zrobiło na okręg tam gdzieś na trzy cztery tysiące pierwszy, także yy, normalnie dziewięć jedynek, powiem tak, by ona miała. Jest napisane trzy. <clears throat> Jemu się nie poszczęściło z jedynką, on ma dwójkę, bo jest dżentelmenem, zawsze przypuszczę dwójkę, tam, tam w rodowodzie jest wypisane, ale ta dziewięćset dwa to tam ma trzy jedynki, dwójkę, trójkę, czwórek chyba ileś, ósemek chyba trzyma. Także samica naprawdę szpicowa, zaraz ją pokażemy. Ja się zastanawiam, ale, ale chyba będę nią lotował. Ona jest dwudziesty rok, to może jeszcze ten rok. Mam jeszcze siostrę bezpośrednią, też dwudziesty rok w rozpłodzie. Gdzie ta dziewięćset dwa tutaj siedzi?
To jest ona. No. To jest samica, co roku leci na młode, miała komplekt i co roku jest w lotnikach. Zawsze jest w lotnikach. W tym roku była siódma Hesy całej, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy gołębi. Gdzieś tak będzie. Plus minus. Siódma lotniczka. Potem osiem cztery siedem właśnie. Siostra od tego pstrego z gniazda. Gdzie ona jest? osiem cztery siedem. Pokaż się, tam chyba jest. Ta, to ona, ta natrafiana. Jedenastą lotniczką Hesy została. dziesięć nagradzanych, jeśli nie poszczęściło, została jedenasta. I widzimy, tutaj jeszcze jest taki młodziaczek. Ja go rzuciłem do mamy, dwa dni tu siedzi. I to jest gołąb olimpijski. A, jaki wojownik. To jest gołąb, ojciec jest synem olimpijki. Taki od Roberta Massa. On jest synem olimpijki, do, w kategorii C ona była olimpijką. A matką jest do niego ta od Wernera Gogla, ona jest też na aukcji. dwa trzy siedem bodajże, ona też lotniczka, bezpośrednia siostra do olimpijki, takiej czterysta siedem bodajże. No i widzimy tutaj tych samiczek jest też kilka za dużo. <clears throat> trzydzieści parę, no ale tu jeszcze będą wysegregowane kilka. Tu jest samiczka, córka trzy trzy osiem z jedynką też, też by mogło być do nabycia. Pierwszy konkurs zrobił już jako roczna. Mama Holenderka, długi dystans. osiemnasty rok po prostu, tylko dlatego to, to już będzie samica sześcioletnia, siedmiu już nawet będzie letnia. I cały czas lotowana i było wszędzie, wiedziało wszystko. I chcę powiedzieć, że z tej pary było w osiemnastym roku ociągnięto czwórka dzieci do lotu i one wszystkie cztery przetrwały wszystko. Jako młode, jako roczne, jako dwuletnie, jako trzyletnie. Brat był nawet lotnikiem tam siódmym. Te, te bracia zostały sprzedane wszystkie. Dwa w Polsce jest, jeden w Niemczech. I ona jest jedyna. Też by mogło być ewentualnie do nabycia. Tutaj jest samiczka po Kopmanach, też z linii olimpijskiej, sto osiemdziesiąt osiem z białym piórkiem. Jako roczna szła jak burza, sześć na sześć miała, potem była rozdarta przez jastrzębie. Potem następny rok znów lotowana, w tym roku znów lotowana, nie wiem ile zrobiło w tym roku. Też by mogło być do nabycia, to jest dwudziesty pierwszy rok samica. Dwie albo trzy zostały sprzedane stąd, były koledzy sobie wybrali. Także mówię, to są dorosłe gołębie, wszystkie do sprzedania. Nie ma takiego, że tam sobie... I ta dziewięćset dwa jest, jest do sprzedania, każdy gołąb, tylko zależy za ile właśnie. Tutaj mamy dwunastkę. Dwie jedynki ma. <clears throat> Pierwsza roczna była na rejon Asica.
Też lotowana dalej. No tu jest dużo gołębi z pierwszymi konkursami. I to wszystkie gołębie można sobie kupić, każdego, znaczy wszystkie, <laughs> wszystkie, może i wszystkie. E, ale każdego można kupić, bo ktoś mówi, a tego sprzeda, lepszego nie sprzeda. To nie ma lepszej, gorszej, to każdy gołąb ma super pochodzenie, tylko że który się może w, w lotach lepiej wykazał, który gorzej. Ale pochodzenie mają wszystkie super i na tych gołębiach lotuje. I na tych gołębiach bazuje. Tu jest właśnie też dwadzieścia siedemdziesiąt pięć samiczka, też z jedynką. Też zrobiła w tamtym roku, czy jak też zrobiła jedynki. Też ma kilka szpicowych konkursów. I to jest córka Awatara, zaś na córkę trzy trzy osiem. Także mówię, tutaj w każdym gołębiu gdzieś coś jest. Po tym dziadku starym zero siedem rok, co płodzi, też tu jest jedna córka dorosła i jest trzy bodajże, trzy bodajże jest z tego roku. No i tam jest y, dwa samczyki, jest na pewno odsadziłem gniaździaki. Ja myślałem, że jeden będzie samiczka. Po tym zero siedem po nim uciągłem bardzo dużo w tym roku. Sobie zostawiłem. Jeden jest w Polsce już tegoroczny. Kolega sobie zakupił. Jeszcze ewentualnie tam z dwa by mogło być późniaczki do nabycia. Jest na wspólnym gołębniku na Patai jeden, numer sześć. Będziemy mieć w przyszłym tygodniu dwudziestego szóstego będziemy mieć półfinał czterysta trzydzieści kilometrów, zobaczymy. Jeden bodajże jest gdzieś na zimowy wysłany, nie wiem, Europa Master czy gdzieś. Tutaj jest samica, też yy, półsiostra do Awatara, też leciała jedynkę, jedynkę, czwórkę, też mogło być do nabycia pięć dziewięć dziewięć, numer dziewiętnasty rok, ta o właśnie. Ona w tym roku nie była lutowana, bo w tamtym roku przyszła na daleki dystans, ją dało, to ona później doleciała, coś jej, coś jej dolegało i w tym roku ona była w rozpłodzie, po niej też są dzieci, jakby ktoś chciał, ale ją teraz rzuciłem tutaj do lotowych samiec, bo tam miejsca jest mało. Późne młode i tak dalej są na wolierze samce, samice z rozpłodu, także miejsca jest mało, porzucałem tutaj. No i tak to wygląda, koledzy, taka ekipa na przyszły rok. Tu jest na przykład niebieska samiczka od kolegi Piwowarczyka, jest ona na aukcji. Ładna, piękna samiczka, przelotowana, nie wiem co tam zrobiła, bo ona potem też coś raz spóźniła i, i tak jest młoda samica, dwudziesty trzeci rok, tam jest rodowód, super pochodzenie ma, też jeżeli ktoś chce, ona jest na aukcji właśnie. Yy, pokrótce jeszcze nagram, nagram te z woliery gołębie.
Także widzimy tutaj na wolierze sobie siedzą. I chcę powiedzieć, tam jest na aukcji też. Tu są samcy, kilka rozpłodowych, właśnie z cel pozabierane. Gdzie ten syn olimpijki? Tu. Ten niebieski. To jest syn olimpijki, super gołąbek. I po nim jest właśnie tutaj dziecko. I jest tutaj dziecko, ten jest bodajże na aukcji właśnie. Samczyk będzie. Ten nie wiem co to będzie, może być samczyk, może być samica, tak nie do końca. Także tak jak mówię, tu są, tu są gołębie już niektóre nawet przypierzone. Bo widzimy, tu jest większość z typesami, to, to właśnie cel pozabierane, czy ze znacznikami, to z rozpłodu część. Część odkupionych, część kupionych i tak, i tak to się kręci. Widzimy właśnie tam jeszcze siedzi orkan, ten on nakrapiany, dziadek, ale się fajnie ma. Jeszcze w tym roku dwa młode po nim uciągłem. To jest jedenasty rok, mówią, a gołębie wiekowe. No jedenasty rok, ale jeszcze mnie zapłodził. Z jedną samicą jeden jest na W G i tu jest jeden taki numer sto, później niebieski. Także widzimy, gołąbki się mają dobrze. Dziadek zero siedem też wam pokażę. On tu siedzi z samicą, to właśnie odrzuciłem młode do niego. Młode z gołębi lotowych. Tutaj widzimy, jest o zero siedem rok i gołąb jest płodny. Wszystko płodzi. Może mi ktoś wierzyć, może nie wierzyć. To jest każdego sprawa osobista. Ja mu tylko zmieniam samicy i ciągnę po nim. Teraz on ma tu taką nakrapianą, gdzie ona jest. To matka do tych wybitnych lotników, co w tym roku super poleciały, brat i siostra. I siódmy lotnik był na Giewoncie z tej samiczki. A tu jest ona. One się sparowane są. Widzimy ta nakrapiana. O, o ta, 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 co poszło sobie tam, schowała się. Nie chce być kamerowana. No to są młode po lotnikach, część po lotnikach, część z rozpłodu. Widzimy tu niektóre już takie. Tam w rozpłodzie też jeszcze siedzą kilka samców, kilka młodych. Także tak jak mówię, to wszystko jest dla kolegów. Naprawdę super gołąbki, zadbane, zaszczepione, przekurowane, gotowe do parowania. Także mówię, jeżeli ktoś się kochał w olimpijskich, to jest. Ten bodajże jest na aukcji. To są bracia, tylko różne gniazda. Ten i ten. A to właśnie ojciec jest. Widzimy go. Super gołąbek, osiemnasty rok. Syn olimpijki kategorii C. Robert Mas. A tu jest właśnie ten lotnik. Siódmy w okręgu w tym roku.
To właśnie tam z tym dziadkiem jego matka jest teraz parowana. No każdy gołąb tu ma pochodzenie, każdy gdzie nie zobaczysz, gdzieś coś rodzi, rodzina zrobiła. Tu nie ma gołębi przypadkowych. <clears throat> No tutaj samicy i też część takich lata młodych samicy. Rozpłodowe większość. No i coś też nowego. Zaraz pokażę. Muszę zobaczyć tutaj. Aha, tutaj z tyłu mamy to matkę gołębnika, można powiedzieć. To to Alfons Klas, Male, dwunasty rok, wiekowa. No ale w tym roku niosła się bez problemu, młode są po niej. Tutaj jest samica nakrapiana. Widzimy, ta babcia kula się normalnie. jedenasty rok, w tym roku też się zniosła. jedenasty rok, to mamy trzynaście lat samica teraz. I ktoś mówi, a bo osiem lat czy coś stary. Jest to nieprawda, u mnie gołębie są, długo są parowane, długo się niosą samice i samce długo zapładniają, także widzimy, jak ona już sobie lekko ten, ale jest jedenasty rok samica. <clears throat> I widzimy, że gołąbkom nic nie dolega, wszystko jest tip-top. Teraz zobaczymy, gdzie jest ta siostra olimpijki. Chcę pokazać. Chcę pokazać, chcę pokazać. Tu jest dużo braci, sióstr. Też by mogło być coś do nabycia. Bo na przykład z, z tej super dwunastki, gdzie ona jest, to jest samica normalnie maszyna. Tu jest ona. czternasty rok. <laughs> A to teraz no, czternasty rok. Teraz będzie mieć jedenaście lat. Niesie się bez problemu. Na Pataje super dzieci po niej się dają. Ta co dwie jedynki, ta ma lepsza w rejonie roczna była, to córka od niej. Tu jest większość, od niej też dużo jest córek, co parowana właśnie z tym, co na Pataje, z tym samcem ona była skojarzona. Ona też super latała, ona też była na młode, albo pierwsza, albo trzecia lotniczka i też szpicowe konkursy ma. Jedynki nie zrobiła, bo ona zawsze przesiadywała na dachu, jeszcze na starym miejscu była lotowana. Ale ma tam piąty, szósty i tak dalej. Po tym szale, aha, ta szale jest na aukcji, co, co mówiłem do Państwa, gdzie ona jest tu. Tu jest szale. Samiczka bodajże to będzie. Bardzo piękny gołąb, ojciec sto procent Hardy Kruger. Widzimy. I gdzieś tutaj jest niebieski do niej gniaździk, nie wiem gdzie. Tu jest ich kilka niebieskich. O, tu właśnie ona jest. Przepiękna będzie laleczka. Także kto się kochał w Krügerach i tak dalej. Matka jest ze sprawdzonych gołębi.
Córka Orkana, właśnie pokazałem Orkana. Właśnie tu jest po dziadku zero siedem rok. Brat jest w Polsce u kolegi, to są późne gołąbki, to jest samiczka. pięćdziesiąt dziewięć bodajże numer, bo ten brat miał sześćdziesiąt chyba, mi się tak wydaje. Mogłoby być do nabycia. No i tu też by dużo mogło być gołębi do nabycia, też nie ma problemu. No i tutaj z góry możemy polecić sobie. Tam jest z tyłu córka trzy trzy osiem. Tutaj jest właśnie też trzy trzy osiem na tą trzysta dziewięćdziesiąt co się kula. Tutaj właśnie niebieska jest z tego zero siedem rok, ale ona jest dwudziesty trzeci pociągnięta. Tu są, tu są właśnie trzy córki. Raz, dwa i trzy. To córki są, nie, dwie, to nie jest. Z tego dwadzieścia siedemdziesiąt siedem. To były też pociągnięte, jak on na rocznego zrobił taki wynik, to mam ich trzy. Tu jest dwie, gdzie jest trzecia? Bo to były trzy córki i, i brat. Znaczy trzy samicki i samiec po nich. No to, to długo, a tam właśnie siedzi ta niebieska tutaj, to jest ta pełna siostra do tej dziewięćset dwa, co trzy jedynki zrobiła, też dwudziesty rok. Córka Ramzesa trzy trzy osiem. A tu jest, a nie, to też córka. Córka Ramzesa trzy trzy osiem. Tutaj też córka Ramzesa trzy trzy osiem. No to mówię, to jest, to jest masa gołębi z niego. Bracia i siostry. Tu jest ta trzecia siostra. Przepiękne gołębie. No i przepięknie latają, także to nie ma. Tu jest od Zbyszka Oleksiaka samiczka. osiemnasty rok wydała masę dobrych gołębi. Też by mogła być do nabycia, bo mam dużo po nich. Tu jest ze stacji hodowlanej Europa. sto procent Kopmanka. Też by mogła być do nabycia. Ta nakrapiana jest też ze stacji hodowlanej z Romario Linii. Też by mogła być do nabycia. Po niej nawet obleciał na Giewoncie w tym roku gołąbek. Młoda samica, dwudziesty trzeci rok. Tylko dlatego, że jest ich za dużo. Yy, ta nakrapiana, odkupiłem ją, ta właśnie z muszkami, z białym piórkiem. Na Mołdawię, na Fauna wiemy. Pierwszy dzień był no jeden gołąb, szesnasty konkurs zrobiła. Już u mnie jest. No jest tu dużo gołębi dobrych i jeszcze lepszych. Także jak ktoś mówi, a dobrego się nie sprzeda, jak się ma więcej dobrych, to, to złe się usuwa, nawet się na to nie patrzy. Powiem tak, a tu jest ta siostra Olimpijki właśnie. Piękna samica, szesnasty rok, jest na aukcji do nabycia koledzy. Piękna samica, po niej wyciągam dobre gołębie. Mam już jako roczny jest jeden i jako młodych jest dwa bodajże w lutowym. Także Przepiękna samiczka. Sama lotowana sześćdziesiąt trzy chyba konkursy ma, nie chcę kłamać. Także tak to z grubsza wszystko wam pokażę. <clears throat> No. No tu jest ta Holenderka, daleki dystans, piętnasty rok samica, teraz będzie dziesięcioletnia, też by było do nabycia, ona wydała masę gołębi. Na Krakusie na finale było w piętnastym roku siedemnasta z finału. I wydała właśnie tamta ciemna, co z pierwszym konkursem, to jest od niej córka. No dużo gołębi też wydała i w Chinach, yy, i na Pataje w konkursie, i na Algarve w konkursie były z niej gołębie, także to jest typowo z Jele Jelemów z jednej strony. Jest przepiękna też samiczka, drobniejsza taka. Typowo daleki dystans, jeżeli ktoś chce, też może być do nabycia, nie ma problemu. Dzwonić, pisać, ja oddzwonię. <clears throat> Jeżeli ktoś jest zainteresowany, nie ma problemu. Także widzimy jeszcze raz samczyki. I tam jest część gołębi nie, nie na moich obrączkach, to są gołębie od, od kolegi takiego starszego z oddziału, likwiduję. Yy, tam po dwieście sześćdziesiąt bodajże start, też dobre gołąbki, tam niektóre policytowane, niektórych zachęcam. Naprawdę mają pochodzenie, człowiek dobrze lotował, no ale wiek zabiera swoje. <clears throat> No i nie chcę więcej. Także, także to tak chcę pokazać. Aha, tu jest ten. Bo te trzy siostry z dwadzieścia siedemdziesiąt siedem i ten jest brat. Gołębie jak malowane. I mówię, tam jest top of the top, jak to się mówi, numer dziewięćset. Jest na aukcji. Ja go teraz tutaj nie odnajdę, bo nawet nie wiem, który to jest. Tam gdzieś siedzi. No tu też jest dziecko z tej osiem cztery siedem Stray. Także jest kilka nowych nabytków. Tu jest właśnie samczyk z Heliosa, oryginalny, kupiony był w tym roku prywatnie. No jest ich dużo. Moje po wspólnych, po Tatrach, derby, gdzieś tutaj jest gołąbek. Co odkupiłem, to właśnie już jest wnuk do tego zero siedem dziadka starego. Potem jest ten o siedem, yy, siedem pięć dwa, bodajże, nie chcę kłamać, co na Rogowie dwudziesty siódmy z finału był, też już jest w domu.
Także tu jest, a ten to jest właśnie ze Tatrów Derby niebieski. Ja ich pozaznaczałem, żeby wiedzieć, który. Przepiękny samiec. No i mówię, niektóre się odkupiło, niektóre muszą opuścić, opuścić posesję. Także jeżeli chce ktoś coś sobie wzmocnić, proszę dzwonić, kontaktować się lub na aukcję. Też będę w Katowicach na ogólnopolskie trzy dni. Proszę mnie szukać na stoisku Giewonta. Też będą ciekawe gołębie. Wezmę z sobą trochę tych gołębi starszych i młodszych i lotników z rozpłodu. Także, także zachęcam koledzy. <clears throat> No i na koniec filmu chcę wszystkim życzyć wesołych, zdrowych, radosnych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Dużo zdrowia wszystkim, zdrowie jest najważniejsze. No, swoim rodakom i swojemu kraju, żeby w końcu się ta wojna skończyła, bo tyle ludzi już naginęło. No i nie jest, nie jest to fajne. Dużo mam też przyjaciół, które straciły dzieci, mężów, ojców i życzę przede wszystkim pokoju na całym świecie. Także jeszcze raz wszystkim dużo zdrowia, wielkich sukcesów na dwudziesty piąty rok. I widzimy się w Katowicach. Może jeszcze coś nagram przed Katowicami, zobaczę. Tam jeszcze będzie zaplanowana aukcja jakaś po, po Sylwestrze, żeby przed Katowicami się kończyła. Każdy sobie może odebrać. W Katowicach na wystawie te gołębie właśnie, tam jest opisane. Także zachęcam do licytacji. Dobry lot.